Michał Nowak, zapraszam na sport. Przed piłkarzami Broni Radom ostatni domowy mecz w sezonie Betclic trzeciej ligi. Do zakończenia sezonu 2024-25 w grupie pierwszej Betclic trzeciej ligi pozostało już tylko dwie serie gier. Obecnie Broń Radom plasuje się na piątej pozycji w tabeli i ma na koncie 46 punktów. Podopieczni Mateusza Milczarka muszą jednak oglądać się za siebie, bo w najgorszym wypadku mogą spaść w tabeli o kilka miejsc. W najbliższą sobotę 31 maja Radomian czeka ostatni domowy mecz w sezonie, a rywalem będzie Mławianka Mława, czyli zespół, który jest 11 w zestawieniu. Nie jest to wygodny rywal dla radomskiej ekipy, która z Mławianką w ostatnich pięciu spotkaniach aż czterokrotnie przegrała i raz zremisowała. Rywale wciąż jeszcze nie są pewni utrzymania w rozgrywkach, więc na pewno z obu stron można spodziewać się dużego zaangażowania. Początek meczu Broń Radom Mławianka Mława w sobotę 31 maja o godzinie 17 na stadionie przy ulicy Narutowicza 9 w Radomiu. Marta Bąkowska wzmocniła szeregi Elmas KPS APR-u Radom. Marta Bąkowska to wychowanka UKS 7 Osowa Gdańsk, a do Radomia trafia z SPR Gdynia, choć ostatnią kampanię spędziła na leczeniu kontuzji. To dwukrotna brązowa medalistka Mistrzostw Polski Juniorek. Wraz z zespołem z Gdyni wywalczyła awans do Ligi Centralnej, a w sezonie 2023-24 zajęła z nim trzecie miejsce. W sezonie 2025-26 Bąkowska będzie reprezentowała barwy APR-u w Lidze Centralnej Kobiet. To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.